Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w sobotę. Peeling enzymatyczny na twarzy, pieski obok mnie szaleją. Łucja już, słuchajcie, siedzi, czeka na śniadanko, a ja gotuję jajka, jedna minuta została. No i co, chłopaki jeszcze śpią, Ignacy i mój mąż jeszcze śpią, a jest 7:00 równiutko. A ja, że wstałam standardowo 5:30, 5:45 moja córa, to już kupę rzeczy zdążyłyśmy zrobić, na przykład zmontować vloga na dziś, więc jak Wy to oglądacie, to już na pewno był. No ale tak się zastanawiałam, czy na niedzielę będzie jakiś vlog, czy nie, więc spróbuję. To będzie taki dzisiaj zwyczajny domowy dzień, na 100% domowy, nic nam nie wypadnie, bo jest sobota, więc miasto nas wzywać nie będzie. Dobra, odcedzę jajeczka i wracam. Wróciłam. Wczoraj moja mama zapraszała nas dzisiaj do siebie, żebyśmy wpadli tam po południu, czy na spacer, czy po prostu na kawę i tak dalej. Dzieci oczywiście bardzo chciały, bo to dzieci nakręciły to. Ale powiem Wam, że wstałam rano z takim bólem ramion, w ogóle nie wiem dlaczego przedramion, ale takim nienaturalnym, nie jak od ćwiczeń, ale to już mniejsza o to, bo to akurat nie jest najważniejsze. Tylko to, że okazało się, wczoraj już mi Ignac wieczorem powiedział, że ma kartkówkę w poniedziałek, sprawdzian we wtorek, jest troszkę tego materiału. I tak się zastanawiałam, gadałam przed chwilką z Łucją, ona mówi, że dobrze, czy nie przenieść odwiedzin na jutro. Jutro jest niedziela, ja wiem, że u nas to jest zwykły leniwy dzień, ale ja bym chciała w ten zwykły leniwy dzień wprowadzić też troszeczkę takiego wychodzenia z domu. Mój mąż po prostu po całych 6 dniach jazdy, siedzenia w sklepie na okrągło, załatwiania czegoś, to tu, to tam w 50 miejscach musi być jednego dnia. Ma dość i uwielbia te niedziele takie mega leniwe i nas tego też jakby nauczył. Mi to nie przeszkadzało, mi też one są mega potrzebne, ale powiem Wam, że chyba zrobimy jutro odstępstwo i właśnie jutro pójdziemy sobie w gości, chociaż na półtorej godzinki, na plac zabaw, gdzieś na spacer i po prostu na kawę, a dzisiaj będzie to taki dzień po prostu w domu. Będziemy się krzątać, gotować obiad, uczyć się do lekcji, no robić porządki takie, wiecie, typowo sobotnie. U nas jeszcze choinka stoi, nie wiem jak jest u Was. Ozdób na przykład w kuchni już nie mam, wszystkie stroiki ściągnęłam, z żyrandoli wszystko, na schodach już nic nie ma. Natomiast kurtyna świetlna w salonie i choinka została, w ogóle się choinka nie sypie, więc stwierdziliśmy, że jeszcze w ten tydzień niech nas pocieszy, a na następny weekend ją rozbierzemy, bo nic się z nią nie dzieje, dzieci nie chcą jej rozbierać wcale, więc mi to w ogóle nie przeszkadza. Brudu nie robi, więc absolutnie mi nie przeszkadza. No i co? Później pokażę Wam dwa produkty, które wykończyłam, a uwielbiałam. No i po prostu spędźcie ten dzień razem ze mną i później wrócę powiedzieć coś więcej o zegarku, bo coraz częściej jestem pytana, czy jestem zadowolona z tego zegarka, więc to też później. Na razie muszę coś wymyślić na obiad i ogólnie się rozkręcić na ten dzień. Właśnie zrobiłam sobie kawę, więc uciekam do kawy.
Okej, słuchajcie, oczywiście standard jak to w moim domu, zmiana całkowita planów, znaczy nie, do pracy nie idę, ale mąż do mnie mówi, bo dzieci rano, mówię, dzieci, pójdziemy jutro, Łucja już okej, a Ignaś wstał, czemu jutro? Jutro jest niedziela, wolę iść z wami na spacer, dzisiaj idźmy do dziadków, chociaż na godzinkę. Dzwonię do mojej mamy, mama też mówi, a przestań ty, sprzątanie nie ucieknie, zostaw to w cholerę, cały tydzień sprzątasz, przecież nie masz tak brudno, bla, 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 bla. No i mężowi mówię też, a on mówi, Karola, sama szukasz sobie problemów, nie, nie znajdę czasu na kawę, nie mogę iść z dziećmi, mam tyle obowiązków. I stwierdziłam, że mam mega mądrego syna, który bardzo ładnie się uczy, mam naprawdę niebrudno w domu, może nie jest perfekcyjnie, ale faktycznie no nie ma, bez przesady. Obiad, już obrałam ziemniaki, podszykowałam na kotlety z indyka, dzisiaj będą, zrobiłam surówkę z kapusty pekińskiej, jogurtu naturalnego, ząbku czosnku, szczypiorku, marchewki i odrobiny kukurydzy. Więc surówka gotowa i tak naprawdę zabieram się i wychodzę z dziećmi. Tak, jest godzina 10, idę z dziećmi trochę do mojej mamy, tata to jest w pracy, ale idę do mamy. Troszkę pójdziemy sobie na spacer, dzieci się pobawią, godzinka, półtorej kawa i wrócimy i cała reszta będzie jak być miała. Faktycznie nie ma, bez presji, stresu i planu. Ja po prostu jak czegoś sobie wcześniej nie planuję, nie zaplanuję konkretnie, to jestem chora i mi coś burzy mój plan, to już wiecie, źle się z tym czuję. Ale stwierdziłam, że dobra, luz, Karola, dzieci chcą iść, idziemy. Dzieci chcą iść, a mama na nas czeka. No więc nic już nie wymyślam. Zbieram się, delikatny makijaż, żebym się po prostu poczuła lepiej. Zaraz sobie włosy wyprostuję, bo wczoraj je, co robiłam? Myłam i są takie, o, nie mogę bronzera nałożyć, bo nie wzięłam sobie czego? Pędzla. To na razie tylko brwi zrobię i rzęsy, a bronzer już sobie później nałożę i idziemy się troszkę pogościć i pobawić, bo dzieciaki uwielbiają się tam bawić, więc idziemy, a jutro będzie co będzie. Zobaczymy, jak jutro dzień się ułoży. Może bym sobie rano poszła pobiegać. Zapytam się mamy, czy nie chciałaby ze mną jutro pójść pobiegać, bo jutro mąż jest w domu, nie trzeba się nigdzie gnać, śpieszyć. Ma kto z dziećmi zostać i to byłby dobry plan chyba, powiem Wam szczerze. Dobra, a teraz robię delikatny makijaż, no i tak jak mówię, wychodzimy. Dobra, jeszcze bez bronzera i chyba sobie przypudruję twarz, bo coś się mocno błyszczę, ale tak jak mówię, pędzli nie wzięłam, więc zrobię to później, ale sobie tak na szybko, nie chce mi się po prostu poświęcać wiele czasu na te włosy, ale poukładam sobie chwilę włosy, żeby jakoś wyglądać. Dzisiaj też nie będę intensywnego treningu robiła, mimo że wczoraj nie był intensywny, to zrobiłam dość długi trening, bo zrobiłam taki pilates mocno ciężki, bo był ciężki i 50 minut go robiłam.
To nie był jakiś trening z YouTube'a, znaczy był, tyle że ja robiłam sobie pauzy i robiłam dłużej te ćwiczenia niż trzeba było je robić. I dlatego mi aż 50 minut wyszło. Dzisiaj mam zakwasy dosłownie na całym ciele. Natomiast dzisiaj zrobię sobie takie typowe rozciąganie, bo moje mięśnie tego potrzebują. To przedramię mnie tak boli i stwierdziłam, że to będzie dobry pomysł. A jutro pójdę pobiegać. Więc tak, ale właśnie, że dzisiaj taki luźny trening, to na pewno po takim rozciąganiu, po takim, wiecie, body and mind, nie będę musiała myć głowy, bo skóra głowy nie będzie spocona. To dzisiaj będę mogła sobie darować prostowanie czy tam układanie tych włosów, więc mogę sobie pozwolić na pobawienie się troszkę tą fryzurą, bo tak zazwyczaj tego nie robię, jak wiem, że trening będzie ciężki, bo to jest po prostu bez sensu. Dobra, uciekam teraz dokończyć mój makijaż i chyba sobie zepnę jednak te włosy jakoś. Zaraz pomyślę i lecimy. Dobra, my już w domu, ale zanim zabiorę się za mycie podłóg, bo tylko to mi zostało, chciałam Wam pokazać te dwie pianki, które wykończyłam i serdecznie Wam je polecam. Jedną stosowałam najpierw, potem drugą i tak zostawiłam opakowania, żeby Wam je pokazać. Właśnie skończyła mi się ta biała, bo ją teraz używałam. To jest do takiej skóry ultra wrażliwej. Natomiast ta do trądzikowej, ale też wrażliwej. Ja mam właśnie cerę mieszaną, ale wrażliwą. Te pianki cudownie domywały makijaż albo rano świetnie odświeżały skórę. Zawsze rano stosuję pianki, czyli wstaję rano i po prostu pierwsze, czym myję buzia, to właśnie pianka. Wieczorem już potrzebuję dogłębniejszego mycia, więc to szło jako ostatnie na domywanie makijażu. Natomiast no, są cudowne, cudowne obydwie. Serdecznie polecam, jak się zastanawiacie, co kupić sobie z Basic Lab, firmę swoją drogą, którą mega polecam i nie jest to żadna reklama. To naprawdę godne polecenia. Jedna i druga, cudne, fantastyczne. Dobra, zamknęłam się u córy w pokoju. Słuchajcie, wróciliśmy, były zabawy u dziadków standardowo, posiedzieliśmy troszkę, ja herbatkę wypiłam, pogadałam z moją babcią, z moją mamą, tata był w pracy, potem wyszliśmy na spacer, było jeszcze zabawy na placu zabaw, no i wróciliśmy do domu, a w domu standardowo. Zanim obiad, sprzątanie po tym obiedzie i takie zwyczajne ogarnianie domu, wstawiłam pranie, potem wstawiłam suszarkę. No i teraz zostało mi tylko umycie podłóg, ale już się tak szwendam, bo powiem Wam szczerze, że odczuwam, że to jest sobota, bo już jestem mega zmęczona. Zaraz pójdę sobie, jak pomyję podłogi, zmyję makijaż, tak na spokojnie przebiorę się w strój sportowy i uciekam się troszkę porozciągać na matę, bo naprawdę, naprawdę dzisiaj tego potrzebuję.
I później już całkowity relaks. Będę się masowała moim urządzeniem antycelulitowym, szczotką na sucho, chcę sobie zrobić hennę na brwi i zafarbować włosy, więc taki jest plan na moje dzisiejsze popołudnie i już tego nagrywać nie będę. Ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć, bo no mówię, już nie jedna z Was pytała mnie o zegarek, czy jestem zadowolona. To jest Samsung Galaxy Watch 5 Pro. Tak, tak się nazywa. Muszę się zawsze zastanowić, jak te wszystkie sprzęty się nazywają. Bardzo jestem zadowolona. A co więcej mogę Wam powiedzieć, że ode mnie recenzji wielkiej nie usłyszycie, bo ja się nie znam na tych wszystkich bajerach i gadżetach. Ale dlaczego się na niego zdecydowałam? Człowiek, który od lat chodził, w sensie mówię o sobie, z krokomierzem takim przypinanym do paska i uważałam to za najlepsze, co może być. Dalej Wam serdecznie go polecam. Ja kupiłam mój krokomierz ten przypinany do paska w Decathlon. Kosztował kiedyś 49 zł, potem 59 zł, potem 69 zł. Miałam 3 egzemplarze, z tego względu, że po jakimś czasie w tym krokomierzu wypala się tam jakaś cyfra i już nie była widoczna i już sobie po prostu kupowałam nowy. Ale tak poza tym nic się z nim nie dzieje, a nieraz nawet go utopiłam, a wodoodporny nie jest. Mi zależało przede wszystkim na liczeniu kroków i tylko na liczeniu kroków, dlatego na ten krokomierz się zdecydowałam. A czemu od razu nie chciałam żadnego zegarka? Dlatego, że nie cierpię zegarków. Więc co się zmieniło, że Karolina taki nosi? Od razu dodam, że wymieniłam sobie teraz paski. Czarne to był oryginalny, bo kupiłam z czarnymi paskami, a to jest jakaś tam podróbka z Allegro po prostu. Dlaczego się zdecydowałam na zegarek Samsung? Dlatego, że ufam Samsungom i kupiłam sobie nowy telefon Samsung i tak samo zegarek. Telefon to wiecie, ten ultra jakiś tam. Ja naprawdę zapominam w ogóle wszystko, jak się moje sprzęty nazywają, serio. Ale zegarek właśnie zapamiętam, że to jest 5 Pro, Samsung 5 Pro. I co dla mnie jest ważne i dlaczego się na niego zdecydowałam? Za namową męża się zdecydowałam. To mój mąż powiedział do mnie, że Karola, zobacz, że się przekonasz do noszenia zegarka. Wiem, że tak gadasz, ale dla Ciebie jest tak ważne to liczenie kroków, a jak treningi robisz, sobie tam wszystko sprawdzasz, tu będzie Ci monitorowało wszystko właśnie. Zrobisz sobie pomiar własnego ciała i będziesz sobie sprawdzała, a to jak biegasz, a to jak robisz jakiś aerobik, a pilates, bo faktycznie różne dyscypliny mogę tutaj włączyć. W krokomierzu były to po prostu tylko kroki. No i zobaczysz, że będziesz zadowolona i naprawdę nie uwierzycie, tydzień się do niego przekonywałam, bo dla mnie był za duży, za ciężki i ogólnie nie taki, ale nie narzekam, nie narzekałam, bo działał fenomenalnie. Teraz już się tak przyzwyczaiłam, że jak teraz ściągnę z ręki, to czuję się, jakbym miała za lekką rękę, że coś jest nie tak. Bardzo jestem szczęśliwa, że wybrałam taki duży model, bo dla mnie właśnie jest mega czytelny.
No i co mogę powiedzieć o nim? Fantastycznie liczy kroki, ja sobie sprawdzam każdy trening, każdy poszczególny włączam. Czy to joga, czy to pilates, czy to rower treningowy, czy bieganie, czy właśnie aerobik, to sobie włączam. Ja sobie jeszcze monituję tutaj ilość wypitej wody, właśnie a propos muszę sobie dodać szklankę, bo zapomniałam. Ilość wypitej wody monituję sobie tak na co dzień, taką codzienną aktywność fizyczną i to jest dla mnie najważniejsza funkcja tego zegarka, a mianowicie kroki, czas aktywności i kalorie spalone podczas aktywności, czyli tej aktywności, która była w ciągu dnia. No i ja sobie pilnuję, żeby było tak 10 tysięcy kroków, to jest moje, tak sobie ustawiłam. Czas aktywności, żeby był nie mniejszy niż 90 minut i kalorii spalonych podczas aktywności, żeby nie było mniej niż 500. I odkąd mam zegarek, to udaje mi się to naprawdę zrobić i działam prężnie, sprawdzam, monituję, interesuje mnie to. Sprawdzam też swój sen, który nie zawsze jest dobry i to jedyne, na co buczy mój wiecznie zegarek. No to tak jak mówię, kroki, ilość wypitej wody, tętno, puls właśnie. To też jest mega ważne, szczególnie właśnie podczas treningu, gdzie ja nigdy nie mogłam tego sprawdzić przez krokomierz, stwierdzałam, że to nie jest istotne, ale odkąd mam zegarek, wydaje mi się to mega istotne i sprawdzam sobie, jak teraz mój puls w trakcie treningu, jaki jest. Więc fajnie, jak sobie fajnie widzę, że w trakcie rozciągania on tak super spada, no mnie to po prostu cieszy. To jest bajer, to jest gadżet, absolutnie do niczego uważam niepotrzebny, nie jest to rzecz niezbędna dla mnie, absolutnie. Ale jeżeli się zastanawiacie faktycznie, czy akurat ten kupić, no to ja polecam. Naprawdę bateria mi trzyma z codziennym noszeniem, użytkowaniem i przy treningach 3 dni. Ja dosłownie trzeciego dnia wieczorem podłączam go do ładowarki, takiej, wiecie, na magnes pyk i się po prostu ładuje i tyle. Bardzo szybko się ładuje, to też kolejna rzecz. No i co? Ja niczego więcej nie potrzebuję, więc trudno mi o czymkolwiek innym mówić. Na pewno jest to fajne, że mając telefon gdzieś, ktoś do mnie dzwoni, to widzę, kto do mnie dzwoni, wiadomość przyjdzie, mogę ją tutaj odczytać. Ocena Ignasia nawet ze szkoły jak przyjdzie, to mogę ją sprawdzić sobie na zegarku, nie potrzebuję tego telefonu zawsze mieć przy sobie, a te telefony, nie czarujmy się, rosną i są coraz większe i teraz nie jest tak jak kiedyś, że wkładało się do kieszeni, bo mój telefon aktualny mieszczę jedynie w kieszeni tego mojego ogromnego puchowego płaszcza, bo już w innych płaszczach też się w kieszeni nie mieści, wystaje, więc nie zawsze go mam ze sobą, natomiast zegarek mam i bardzo się cieszę, że mąż mnie namówił, bo szczerze z niego korzystam, a powiem Wam więcej, że nie namówił tylko mnie, tylko namówił też swoją mamę i jego mama kupiła sobie identyczne. My teraz jej właśnie pod choinkę kupowaliśmy skórzane paski do zegarka, bo bardzo chciała prawdziwie skórzane. Natomiast właśnie ona ma taki ze względu na, nie na sport i na aktywność fizyczną, ale na sprawdzanie właśnie pulsu, ciśnienia i tak dalej, ze względu na zdrowie. I ona sama mówi, kurde, tak mnie wkurza ten zegarek, bo cały czas się alarm włącza, ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, a jak się ruszy, to mówi brawo, że jesteś aktywna. No to u mnie powiem Wam, że odkąd mam zegarek, 2 razy się tak odezwał i to w W tych momentach, kiedy byłam w pracy i byłam mało aktywna, bo ja nawet w pracy sobie dreptam w miejscu, żeby tak bezczynnie nie stać, więc mój zegarek za dużo nie krzyczał, żebym się ruszała. No ale tak, ja jestem mega zadowolona. Planuję jeszcze takie beżowe sobie paski kupić, żeby mi jeszcze bardziej pasowały. Takie po prostu były w kolorze skóry i myślę, że wtedy będzie super. Zastanawiałam się nad taką bransoletą złotą i tak dalej, ale tylko po to, żeby mieć na przykład na wyjście jakieś. Idę na randkę z mężem, chciałam się ładnie ubrać, a nie chciałabym się pozbywać zegarka, to wtedy będzie mi pasowała taka bransoleta wymienna. I też, co najważniejsze, bardzo łatwo się te paski wymienia, to też jest duży plus. I to tyle, co mogę powiedzieć o zegarku. No jest wodoodporny, to też jest super, czyli możemy pływać z nim na basenie. Dobra, ale to chyba większość już tak ma, nie? To wszystko, kochani. Wiem, że było krótko, no ale taki był mój dzień, a ja potrzebuję mieć teraz całkowity reset. Jutro znowu będę dla Was vlogować, jutro pogadamy troszeczkę więcej o dniu babci i dziadka. Może pójdziemy pobiegać, może się jutro uda, więc do jutra, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Pa!